Buruju pary. Professional, to ja. O, podobny do mnie. Ale bardziej uśmiechnięty jestem. Nie wiem, co robię. Te twarze są tak brzydkie. O, już lepiej. Jakieś ładne włosy. O Boże. Jak Ronin. Fryzura na Ronina. Może być.
Good. All signed and sealed.
Dobra. To będzie... Jak to się grało w ogóle? Jezus. Speedrunning. Już jestem tak doświadczonym graczem Bloodborne'a, że nic mnie tutaj nie powstrzyma. Dobra, zabiję tego fiuta tutaj. Dobra, ja jestem dobry w to już. Oj, oj, oj. Żaden wilkołak mnie nie straszy. Buruju ci w odbyt. Nie, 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 nie. Slap that ass, slap that ass. Chodź, piesku. A ty. Visceral attack. Wspaniale. Mistrz Bloodborne'a powrócił. Jak się leczył? Trójkąt? No, to też nie. Jestem tak dobry, jak tylko można dobrym być. Nie weszło. Nie pal mnie. Nie pal mnie. Mhm. Mhm. Dawaj fanty, laska. O, przepraszam ciebie. <laughs> Zaatakowałem dziada. Dobra, idziemy. Bloodborne'a wyssałem z mlekiem matki. Uiii. Dobra, jedziemy szybciutko. Speedrunning. Jeden dziad. Drugi dziad. Ha, mam cię, zwyrodnialcu ty. No i prawdziwe wyzwanie przed nami. Chodź tu, falusie. Parry master.
Jaki patafian. Pary master, no jak on sięga? Ej, oszukali mnie. Kurwa, on był trochę łatwiejszy. No, bydlaku ty. Przebrzydła fajo. No, teraz jesteśmy gotowi. No tak. Surprise! O! Ty paskudny, ty. Teraz ty. Prawie dobrze. Nie. Nie, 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 nie. Jedziemy dalej. Do widzenia, panowie. Do widzenia, cześć. Spadamy stąd, bo mam tylko dwie fiolki. Jest okej. O, jeszcze dwie fiolki, teraz można grać. Dobra, spróbujemy to załatwić. Ha. Pary master. To były ps. Dogo, dogo, dogo. Dzida ci w oko ty. Jaki gryzoń w ogóle. Nie! Dobra, jeszcze raz od początku. Gdzieś tu na tych schodach straciłem swoje życie. Nie, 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 nawet nie kombinuj. Pewnie, spal mnie, zepsuj. No i a ten kąt! Jak ja nie lubię tej lagi. Nie drzyj się. Mistrz Bloodborne'a powrócił. Chyba ty. Idziemy zabić bestię kleryka. Chodź do mamusi, tatusia. Dzida. Bestyo ty. Nie ten przycisk. Ża twarz. No jak mnie zeżarł? Myli mi się wszystko. Nie grałem 14 lat w to. Jak mnie złapał? Jakiś piruet? Ja ci... No wstawaj ty. Dobra. Bez paniki, bez paniki. Jest dobrze, jest bardzo dobrze.
Jak mnie zhańbił. Prosto w odbyt. Przestań się mazać. No chyba sobie jaja robisz. Easy. Luzik. Co to dla mnie? To domek. Szybko do domku. Uff, uff. Lecimy. Dobra, którędy tu się szło? Tędy. Away. Away, away! Gdzie jest moja broń? Czy jestem jakiś... Nie miałeś tu iść paszą? Nie! Nie tak miało być, kurwa! No i jeszcze raz od początku. No ty świnio, ty. A pierdol się. Nie wiem po co. Dingnąłem, ale dalej jestem słaby. Nie? Ciebie daj. <gasps> Ona ma nawet potiona! To tyle. Wow. Ale lód. Nic nie widzieliście. Biegnie dalej. <gasps> Ojej, którym to się szło? Nie! Nara. Nara bąki. Brawo. Brawo. Jestem mistrzem lagi. Dobra, więcej fiolek. <laughs> Czy to były jakieś itemy? Dobra, szybko mieliśmy tam do Gascoigne'a iść tam pieprzyć te itemy. <gasps> Wilkołak. Damn, boy. No pewnie, może jeszcze 8 ich. Nie! Koniec. Po frytkach. Nie. Dupę se powąchaj, ty szczurze, ty.
Bo te wilkołaki tu przyszły jak zepsute bestie. Zeskocz na mordę. Paszą mi. Co, biegną tu? No pewnie. Parę master. Jeszcze żyjesz? Kysz, potworze. Coś się stało tutaj złego, niedobrego. A chuj ci! No dobra. Biegnę odblokować skrót. Nic więcej mnie nie obchodzi. Zły dog. Nara. Nie szczekaj na pana, który cię karmi. No thanks, no problem. Szybki speedrun. Też potworze. Paszą mnie tu. Dupala. No i co, już biegniesz? No, se stuknij w łeb. Nie będzie mercy. Snajpery są. Tu jest gościu. Nara. Co się turlasz? Ale ja mam zasięg. <gasps> No taki gościu mnie jakiś zmacał. Straszna ta laga jest słaba. Muszę zmienić ten szajs. Nie miał żadnych szans. Przestań się drzeć tam. Gdzieś tu była ta broń. Tylko nie pamiętam gdzie. Chyba tutaj, wśród tych macających ludzi. Nie, dupa. I on ma moje dusze. Co się patrzysz? Co jest? Dobra, mniejsza z tym, zaraz ich dorwiemy wszystkich. Co za cieniak. Nie no, to ja tak będę machał jak jakiś boys band z Japonii, no. Chodź tu, świnko. Mhm, prosto w dziurkę.
A so Hunter patrzy. To pamiętam, jak pierwszy raz grałem, się sturlałem w piździec. Siema panowie, co wy tu robicie? Jakieś dziwne rzeczy. Pistolecik. Siema Johnny. Co tam słychać? Dzida. Dobra bydlaki, chodźcie tu. Drugi. Jeszcze tutaj finish. Witałeś się z gąską, ale gąska przywitała ciebie.
Let me stand close. Now shut your eyes.
Dawaj. Dobra, czeka nas walka z Father Gascoine. Cześć. Nara. Oj, oj. Na razie. Co tam, chłopaki? Gdzie biegniemy? <laughs> Co tam porabiacie? Dzikusy. Przebrzydła mordo. Jasne. Spank me. Odzyskajmy trochę życia. No, nie mamy tutaj tej grającej maszynki, która robi mu kiełbie wełbie. Gramy. Master Pary. Ronin Buruju. Ten też potrafi.
Oh, what's that smell?
Zapach tego, że przegrywasz. Oła, mój grób.
The sweet blood. Oh, it sings to me. It's enough to make a man sick.
Zdorwałem cię. Co się strzelasz ty? Chodź tu. Kuźwa, zostaw, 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 zostaw. Nie zdążyłem! Przecież on ma podwójną siekierę mocy. Powinien być wolny jak sowa na wietrze. Czemu nie Co za gość. No. Au. Dobra, wiesz co, mam tu trochę Coca-Coli. Może byś zjadł. No, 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 no. Jeszcze kawałek, dobra, żeby się napić. Jak dostałem? Aaaa, kamero! Masz za karę. Mordę ci. Mordę jeża! Kurwa! Jak to? Mama, zawiodłem. Zawiodłem. Tyle życia. Idź się lecz. Jak to wyszło? Gość miał ile życia? Co za wał w ogóle? No. Kurwa. Zaczyna się. Bloodborne. No. Super. No jak? Jak on nie zginął? No tyle życia mu zostało, no. No pierdolę. Jedź tam! Co, nie odpalasz? Jaki noob. Już jest cienki jak barszcz. Dawaj.
Co jest z nim? A kurwa, pierdolić te ich ataki. Wiedziałem, że to będzie najtrudniejszy fiut w całej grze. No. No tak. Ciekawe w jaki sposób. Chyba na kodach. Jak się robiło te kulki? No, czemu on? Aj, dupę się pocałuj. Jaki to jest many? Nie przejdę go, kurwa, nie przejdę tego świniaka jebanego. No, kiedy go się można parować?
To show your true face, eh?
W dupę! <laughs> Dream.
Before sporting Hunter.
Nie, muszę będę farmić wiolki. Mama, znowu zawiodłem. Nie, to trzeba na spokojnie.